Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Przepraszam za spóźnienie.
Prawie się załkałam, czekając na pana.
To pani łkała?
Tak.
Myślałem, że szczury grasują. Dobrze.
A szczury łkają?
Nie, grasują. Więc dobrze. Proszę pani, czy pani jest w komplecie? To znaczy, pani jako pani...
No jeszcze jestem.
Czy myślałem o rodzinie, czy...
A jeszcze syn, na syna czekamy, tak.
A, czyli czekamy jeszcze na syna. Dobrze, w takim razie.
Dzień dobry, przepraszam najmocniej za spóźnienie.
A, pan jest synem, tak?
Ja jestem synem, tak.
A, dobrze.
Ja jestem synem, a to jest moja matka. Jestem synem matki.
A, czyli pan jest synem, a pani jest matką syna, tak? Okej.
Tak, jestem matką syna.
A, okej.
Jedynego.
Jedynek. No, dobrze, że państwo macie te relacje rodzinne jakoś tak sensownie poukładane, że jak jest syn, to jest matka, jak jest matka, to jest syn i to wszystko jakoś jest tak wszystko dobrze się zgadza, bo to nie zawsze tak jest, proszę państwa.
Mamy rozeznanie, tak.
No to dobrze, to dobrze. Dobrze jest znać mapę rodziny, dobrze. Czy czekamy jeszcze na kogoś, bo miałem w wykazie, że jeszcze będzie jedna osoba, ale nie wiem.
No miał być, no wie pan. Szwagier miał być, ale nie mam kontaktu z chłopakiem.
Aha.
No, 2 tygodnie nie ma kontaktu.
A co się stało?
A, taka wie pan.
No pieniądze wziął od bociana i drugi tydzień z żabki nie wychodzi.
Rozumiem, rozumiem.
No może dotrze, może dotrze, no. Na pewno się zorientujemy, jak dotrze, no.
Dobrze. Czyli nie czekamy, rozumiem.
No czekamy.
Żabi cuk, tak zwany.
Żabi cuk, tak, no jest coś takiego, dobrze. W takim razie, proszę państwa, ja może powiem pokrótce, jak będzie wyglądała ceremonia. Ja na początek powiem kilka słów na temat naszego szanownego beneficjenta, a
Kogo?
beneficjenta.
A to się tak nazywa?
No tak mówimy w branży, beneficjent, no bo to jest...
A to nie jakiś nieboszczyk, umarlak, umrzyk?
Proszę pani, no ja mogę mówić, jak pani chce, to pani jest płatnikiem, więc pani może zdecydować, jak ja będę mówił, czy nieboszczyk, czy...
Mogę wybrać?
Tak, oczywiście, może pani wybrać, to jest pani prawo.
Może jubilat?
Jubilat, dobrze, bardzo dobrze.
On był taki zabawowy.
Dobrze, może być jubilat, mnie właściwie wszystko jedno, będzie jubilat, więc ja na początek powiem kilka słów na temat naszego jubilata, a potem razem sobie tutaj zaśpiewamy jakąś taką rzewną, aczkolwiek skoczną piosenkę, żeby jakoś tak to ładnie spiąć taką klamrą artystyczną, żeby to miało.
O, tu syn zna mnóstwo, on z cyganami grał długo.
A, no to dobrze, to dobrze, to będę uważał w takim razie. Dobrze, po prostu podsumujemy to wszystko jakoś tak ładnie, żeby to dobrze wyglądało. Okej, a jeszcze takie techniczne pytanie mam, zanim zacznę. Zrobili państwo przelew, tak?
No, tak, zrobiliśmy.
Zrobili państwo przelew, dobrze, dobrze.
Tak, nawet dwa.
Dwa?
No dwa, no bo pan dosłał jakiś aneks, że tam jakieś koszty manipulacyjne dodatkowe, coś, no i że należy się dolew, no to dolałam.
Aha, aha, no to okej, no to dobrze.
Chyba że się nie należy, no to proszę odlać, no bo to...
A nie, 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 proszę pani, to jest raczej niemożliwe, bo to jest takie konto, gdzie tylko da się wlać pieniądze, to jest, a wylać się już nie da, to jest konto bezwylewowe, to jest z wlewem konto tylko, a wylewu już nie ma po prostu, bez odpływu jest, kompletnie bez odpływu, tam po prostu się zbiera tylko i...
A jaki bank?
Wiarygodny, proszę pani.
A to polski bank?
Tak, tak, polski, ja założyłem z bratem i z dwoma kolegami, także to jest 100% polski kapitał, także naprawdę bardzo wiarygodni jesteśmy, tutaj ja ręczę za wszystko, także gdyby pani...
Czyli bezpieczny jest.
Bardzo bezpiecznie, jak pani ma jakieś pieniądze, to proszę do nas przynieść, my je wlejemy i one już u nas będą, także będą...
No to taka dobra forma oszczędzania pieniędzy.
Tak, widzę, że się pan zna na ekonomii, widzę mały Balcerowicz w domu, także ma pani szczęście, proszę pani, tylko musi pani wiedzieć, że kiedyś będzie musiał odejść, ale to jakby już będzie wtedy moja sprawa. Okej, no to dobrze, no dobrze, to proszę państwa, aha, jeszcze jedno pytanie, czy państwo zapłacili za to, żebym płakał na pogrzebie?
Tak. No tak. To było w dolewie, no.
Ach, kurczę blade, no to jest niezręczność pewna, no bo ja pomyliłem imprezę i ja na poprzednim pogrzebie po prostu tak płakałem, że ja już nie wycisnę nic.
No i co?
Ja mam teraz zespół suchego oka i...
No wie pan...
No ale jak?
No nie wiem, no jakoś...
To co teraz? No to odlać się nie da?
Nie, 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 to jest wykluczone akurat, to jakoś muszę państwu zrekompensować.
To nie wiem. To może jak ja umrę, to pan wtedy się tak porządnie rozpłacze. Tak?
O, i to już za darmo wtedy będzie, także nie będziemy musieli tutaj się jakoś rozliczać dodatkowo.
Dobrze, to ty dopilnujesz formalności.
No tylko żeby tam dzień przed się pan odpowiednio nawodnił, nie?
No, dobrze. Oczywiście, proszę pana,
Żadnego mięsa, dużo warzyw i wody.
tak, będę nawodniony, będę po prostu płakał jak z węża strażackiego, proszę pana, może pan być spokojny, tak.
Wegańsko, wegańsko.
No też bez przesady, żebyśmy matki w basenie nie pochowali.
Proszę pana, jestem profesjonalistą, będzie co najwyżej ślisko, także proszę być spokojnym, bo wszystko będzie naprawdę dobrze. Także tutaj po wszystkim tylko jakiś tam termin ustalimy i żeby to mieć dopięte.
Termin już. To trzeba ustalić już termin.
Tak, proszę pani, no ja też mam swoje życie rodzinne, ja też muszę pojechać na urlop i tak dalej. Nie mogę tak na szybkiego tego robić, także...
Tak, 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 no pan też.
No, a jakiś taki pierwszy wolny?
No nie wiem, no a może być 13 października na przykład mam okienko, także jest 13 października.
O, to fajny termin jest, tak. Coś mi ten termin mówi.
Odpowiada pani, tak?
Fajnie, tak.
13.
To już tam dalej się nic nie wydarzy, przecież to się nic nie zmieni.
No gdzie jak na panią patrzę, to już się nic nie wydarzy. To już mogłoby pani nawet jutro się zbierać, ale jutro też nie mam terminu, także nie polecam.
No właściwie pan okna pomyłam, to już tam
No jak okna pani ma czyste, no to już po co pani będzie patrzeć na ten świat?
komórkę posprzątałam. No to już tyle, to już tyle przeżyłam, że to już <laughs> bym obdarzyła wiele osób, no.
No, lepiej nie, dobrze. To co, proszę państwa, już możemy zaczynać, mamy wszystko ustalone, także tego.
Tak.
Okej.
Szanowni zebrani, spotkaliśmy się tutaj, aby po raz ostatni pożegnać Tadeusza. Tadeusza, tak?
No tak.
Tadeusza, dobrze, dobrze. Przepraszam, bo się bardzo śpieszyłem i kartkę w samochodzie zostawiłem, a zapisałem sobie Tadeusz Wajchę przełóż, żeby zapamiętać, bo to taką rymowanką.
To Mateusz.
Nie, właśnie i teraz dlatego straciłem pewność.
Od Wajchy to Mateusz jest.
Mateusz Wajchę przełóż czy Tadeusz Wajchę przełóż?
Dużo pan pracuje.
To jest bardzo dużo. Przepracowany jestem, proszę pani. Ludzie padają jak muchy ostatnio, także naprawdę. Proszę pani, nie wyrabiam. Dniami i nocami normalnie.
No takie epidemie, wie pan, nie ta Wisła, daj pan spokój.
No oj, proszę pani, naprawdę. Jakie teraz grypy są, naprawdę.
A, daj pan spokój, daj pan.
Ja takie grypy widziałem. Nie, naprawdę. W każdym razie Tadeusz, tak? Tadeusz. Tadeusz. Żegnamy naszego jubilata Tadeusza. Tadeusz nigdy nie był szczęściarzem. Wręcz przeciwnie, był nieszczęściarzem. Jego szwagier jest pospolitym pijakiem. Jego syn jest zwykłym złodziejem. Co prawda muzykalnym, ale nie do końca wiadomo, skąd ma instrument. Jego żonę miał, jaką miał. Wyszła za niego i choćby za to należy ją szanować. Bogu dziękować, że córki nie miał. Tadeusz już od wczesnego dzieciństwa miewał różne wypadki. W wieku 6 lat za mocno wychylił się przez okno, a grawitacja zrobiła swoje. Przypomnę tylko, grawitacja 9,81 Newtona na sekundę na metr kwadratowy, tam sinus, cosinus, tangens, cotangens, lambda i tak dalej. No, w każdym razie szybko było. Tadziu to przeżył. Kiedy miał 10 lat, próbował wyrwać wystający z ziemi miedziany drut. Trzej jeźdźcy apokalipsy, Volt, Ohm i Amper, zrobili swoje. 20 minut nim szarpało. Tadziu i to przeżył. Czasami wydawało się, że sam prowokował los. Tam, gdzie nikt inny nie włożyłby ręki, on wkładał twarz. Jak do tej nory borsuka w wieku 14 lat. Tadziu i to przeżył. Jednak tydzień temu, nie bacząc na prośby i nalegania rodziny, zatrudnił się w fabryce, gdzie wielkie maszyny przerabiały kurczaki na pasztet z dzika. Wystarczył moment nieuwagi i jedna z tych maszyn chwyciła i zaczęła wciągać fragment jego odzieży ochronnej. Próbował się wyrwać, walczył z całych sił i nikt, nikt tak jak on nie przekonał się, jak trwałą odzież ochronną produkuje spółdzielnia pracy Jedność. To nic. To nic, że jego trumna jest blaszana i okrągła.
I to nic, że pod napisem niech spoczywa w pokoju jest napis pasztet z dzika. Bo to, że możemy go w ogóle pochować, to jednak jest jakieś szczęście. To wszystko, co przygotowałem.
Pięknie.
Pięknie.
Sama nie znałam tych szczegółów.
Dziękuję bardzo.
Skąd pan to wszystko wie?
No, proszę pani, bo to fizyka, to mogła pani nie znać, także... <clears throat> Także tak, okej, no to teraz może spróbujmy podsumować to wszystko jakąś taką rzewną piosenką z czadem, więc pan zagra, my tutaj jakoś tam coś tam zaśpiewamy, tylko prosiłbym, żeby w miarę szybko, bo ja się śpieszę na jeszcze jedną imprezę, bo mówiłem, padają jak muchy, także muszę lecieć zaraz, tak. Także proszę bardzo.
Jasna sprawa.
Przepraszam bardzo, ale proszę szybciej grać troszkę, dobrze? Jednak troszkę szybciej, proszę szybciej.
Szybciej pan graj, pan się spieszy.
Proszę pana, ale naprawdę, ja prosiłem szybciej, a pan zaczyna grać pół szybciej. Całe szybciej niech pan gra, proszę po prostu szybciej grać. No,
No i co dyszysz? Co za fochy? Graj szybciej po prostu, pan prosi.
Co ty, człowieku, co ty jaja z pogrzebu sobie robisz? Proszę cię, żebyś szybciej grał, to zaczynasz się szarpać nagle. Co to jest? Co ty się tutaj co to za szarpadło tu w ogóle przyniosłeś? Co to jest?
Harmoszka.
Harmoszka. Trzeba było jeszcze fortepian tu przyciągnąć. Albo dwa. Nie ma normalnych instrumentów. Trąbka, gitara, puzon. Przychodziłeś koło sklepu muzycznego, wystarczyło szybę wybić. Dobrze, proszę bardzo. Żegnamy Tadeusza.
Przekręcił się Tadek.
Leży i się nie rusza.
Miał w pracy wypadek.
Po co szedł do pracy?
Przecież nie miał szczęścia. Mógł być bezrobotny za 620. Jeszcze wczoraj całkiem żył, dłubał w zębie, kawę pił. Na kanapie leżał sobie, teraz leży w grobie.
Chyba szwagier przyszedł. Żegnamy Tadeusza.
Wyciągnął kopyta.
Umarł po angielsku.
Nikogo nie spytał, nawet nie wie biedak, że nam zrobił święta. Koniec z nieszczęściami, będzie po nim renta.
A w ramach stypy zapraszam Państwa na przyjęcie. Będą śpiewy, będą tańce, będzie wesoło, tak więc proszę przybyć. Do zobaczenia. Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy Państwu!
To był występ kabaretu Jurki.
Dziękujemy bardzo!